Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że popadało śniegu ostatnio, także nie może zabraknąć materiału o Dagu oczywiście. Pokażę, jak to wygląda tutaj zimową porą, bo klimat jest naprawdę, o każdej porze roku jest klimat, ale o tej porze to już w ogóle. Także co nieco pokażę dzisiaj. Lecę drogą taką piękną. Tam już widać za górką pierwsze budynki. A my idziemy do tych, tych bardziej, jak ja to nazywam, na dziko. Tutaj mamy budynek żelatynizacji, ale ten użytkowy. Tam widać za drzewami tunel, co do niego prowadzi. A tutaj jak się przyjrzeć między drzewami, lepiej żebym nie spadł, jest ten łącznik. Co tam pokazywałem, że pokazuje, że prowadzi do budynku walcy, walcy i osuszaczy. Tylko że ten tutaj jest akurat użytkowy budynek, a ja zmierzam do budynków, które są na dziko. Dzisiaj wszedłem od zupełnie innej strony, także mam do przejścia trochę lasem, ale musicie przyznać, że klimat jest po prostu bomba. Jak w Narni. Że w związku z tym, że od innej strony idę, mam do przejścia tutaj dosyć spory kawałek lasem, ale wyjdę nie tak jak zawsze zaczynałem, co koło budynku żelatynizacji, koło tych magazynów, tylko teraz wyjdę zupełnie od drugiej strony. Te magazyny, ale inne, i ten taki wysoki budynek, mój ulubiony, to od tamtej strony przejdę. Pięknie. No i tak jak mówiłem, ktoś, ogólnie to ktoś szedł tutaj przede mną. Są ślady jakby pary i dziecka. Czyli ktoś jest może na spacerku. I tak jak mówiłem, tutaj od tej strony teraz wszedłem, gdzie są te magazyny. Tak to się przedstawia w wersji zimowej. A tam z tyłu jest ten wysoki budynek z tej czerwonej cegły. Że tutaj tym terenem trochę przejdę i pokażę, jak się prezentuje to, jak, jak śniegu napadało. Magazyny tu są puste, te tu na wprost są zamknięte. Tutaj nie ma za bardzo co pokazywać.
Tutaj ogólnie nie ma nic takiego. Ktoś statyw zostawił chyba. Albo nie wiem, co to jest, muszę wyjąć latarkę. Bo jest ciemno, zobaczymy, co to jest. Heh, statyw. Ale jazda. Z daleka wyglądało jak statyw. Drzwi postawione. A co tutaj mamy? A tutaj nic nie mamy. Cenne drewno. Idę dalej. Tutaj mamy ten budynek. Co te manekiny były w środku, tam co przez okno pokazywałem. Co myślałem, że ktoś tam stoi kiedyś na odcinku. Tam jest wyjście do tunela, który też jest na moim odcinku. Dzisiaj tam wchodzić nie będziemy, bo dzisiaj jest tylko takie przejście sobie tutaj terenem, żeby pokazać, jak to wygląda w takiej zimowej odsłonie. Tu za drzewem. Wszystko dzisiaj wariuje. Od zimna. Gimbal wariuje, telefon wariuje. A tutaj będzie coś widać. A ciemno i nie ma już tych manekinów. Szukam latarki, żeby zajrzeć, ale... O, są tam, nie wiem czy widać, o, te figury tych duchów. Z drzewo. W sumie jedna. Widzę jedną figurę tego ducha jakby. Teraz ją widać. Czyli pewnie są pościągane. Tutaj jest zamknięte, tu nie ma co iść. Dobra, kieruję się tam pod ten budynek. Ciekawe, czy kogoś tu spotkam. To ten budynek, o którym właśnie wspominałem. Ten wysoki, teraz za nim, jak pójdzie, jak pójdę tam prosto, będzie budynek kotłowni. No i dołem przejdę i tam jeszcze pokażę te pozostałe budynki. Bo tam już kotłownię widać. O tam.
Że dzisiaj będzie z zewnątrz. Ogólnie to planuję niedługo na kanale zrobić takie odświeżenie z tuneli tutaj na dagu. Także połażę trochę tunelami i odświeżę te materiały, co kiedyś nagrywałem. Klimacik super. No dobrze. Tutaj to było zdjęte, nie przypominam sobie. To betonowe. Bo tutaj jest... Tu jest to zejście. Na dół. Może uda się, nie będę wchodził do góry. Tylko tu przyświecę latarką. I w dół. O, tak to wygląda. Tam na filmie mam jednym pokazane, że jest przejście do tego budynku obok tędy. Dobra. A teraz idę tam do kotłowni, chociaż tutaj jeszcze coś było. Te magazyny, ale tam będzie, mi się wydaje, dosyć ślizgo. One są tutaj na dół. Nie chciałbym polecieć gdzieś. Teraz jest naprawdę ślizgo i są dziury poprzykrywane śniegiem. To jest łącznik, który tam prowadzi w dół. Dobra, kawałek zejdę może. Może uda się nie przewrócić. Bo tutaj naprawdę teraz te tereny to śniegu napadało, to nie widać żadnych dziur ani nic. O, ale pokażę. Lecę do kotłowni.
Zobaczcie, jak teraz widać tutaj. Znaczy ja tak myślę, że to jest to od podkładów kolejowych. Także tędy musiała jakaś, nie wiem czy akurat pociąg, ale jakaś kolejka pewnie stąd przemierzała tam do, do, do kotłowni. W sumie to są moje takie założenia, bo tutaj tak samo widać jakby od tych podkładów kolejowych. A tutaj jedynie to ta kotłownia jest w pobliżu. Pewnie może z węglem coś. Idziemy zobaczyć. Dotarłem do kotłowni. Czyli tam w tym pomieszczeniu, nie wiem, co tego ducha jednego przed chwilą pokazywałem przez okno, ten odlew gipsowy czy betonowy. Bo tutaj przy drodze tak jak stały stoją te dwa. Cały czas. Tam są te napisy. Wstawię zdjęcie i pokażę z bliska. A tutaj można wpaść. No, gimbal szwankuje dzisiaj, zimno jest. Dobra, pokażę na zbliżeniu te napisy, co są na ścianie. Mamy te dwa strachy. Jeden to drugi. A tutaj mamy magazyn wody. A ja lecę dalej, prosto tam. Tutaj, gdzie do Eksplozeum się wjeżdża, jest wyjeżdżone. Jest lód. I tutaj chwila nieuwagi można pięknie orła wywinąć i przy okazji zrobić orła na śniegu, ale bardziej na lodzie chyba. Idę teraz pokazać budynek żelatynizacji z zewnątrz. Potem te magazyny, tam gdzie walce i osuszacze.
No i na końcu zobaczę, która będzie godzina. Jeszcze do jednego obiektu podejdę, do dwóch w sumie, co są koło siebie i na pewno znacie te budynki z moich filmów. Pięknie tu jest. A więc dobra. Dotarłem pod budynek żelatynizacji. Widać, że tutaj samochód jakiś wjeżdżał sobie pod obiekt. Tak się on prezentuje w zimowej szacie. A, chyba już wiem, po co ten samochód tutaj podjeżdżał. Pościągać te szmaty, co były zrobione na ścieżkę duchów. Także tutaj ten budynek mamy. Żelatynizacja. Jeszcze podejdę tutaj, gdzie są te walce, gdzie mówiłem, gdzie były. I magazyny, i potem do góry pójdę tam. Lasem jeszcze podejdę pod, pod magazyny i pod budynek stabilizacji. To będzie, i to będzie koniec na dzisiaj. Kawałek drogi przeszedłem. Pogoda piękna, klimat piękny, także wszystko jak najbardziej na plus. Nie wiem, nie wiem, czy ktoś to zrobił celowo. Tam w tym miejscu, tu centralnie, jest postawiony taki jakby, nie wiem jak to nazwać, no jest jakiś materiał nadziany na krzyż, czy coś takiego, że wygląda jak strach na, na wróble i to stoi sobie tutaj na dachu. Teraz w ostatniej chwili zauważyłem. Zaraz zrobię zdjęcie aparatem na przybliżeniu i pokażę wam. Póki co nie spotkałem nikogo. Oj, tutaj mamy ten łącznik. Tak to wygląda.
Dobra. Idę pod ten budynek stabilizacji i te magazyny, co są, i będę kończył. Ogólnie to sobie nie przypominam chyba, żebym tutaj kiedykolwiek do tego budynku zaglądał. Normalnie aż wstyd się przyznać. Może raz tam popatrzyłem, bo tutaj zawsze tak był zarośnięty, że się go omijało bokiem. Tam widać światło. A nie widać tego teraz na tym. Ale tam jest budynek od Exploseum, a tutaj jest drugi magazyn. Zaraz do niego podejdę i on jest taki sam zapewne jak ten. Ale muszę to zobaczyć. Przecież tutaj nic nie widać, kurde, jakby jakaś dziura była. Czy coś. No już widzę, że to tak samo właśnie wygląda jak ten magazyn, co się za mną znajduje. I nawet powiem, że to jest bliźniaczy. Bliźniaczy budynek, bo jest wszystko. No dokładnie. Wszystko identycznie jest tak samo. Nie wiem, czy tutaj podchodziłem, czy nie, nie pamiętam już. Czy teraz nie skłamać. Muszę zobaczyć na jakimś materiale. Ale to tutaj, mówię, zawsze było tak zarośnięte. Podchodzę teraz do tamtego magazynu i pokażę budynek stabilizacji. Zobaczcie, tak samo wygląda ten budynek, jak ten, pod którym byłem przed chwilą. Tylko wiem, że bliźniaczy, identyczny jest. Tutaj ktoś do butelek rzucał albo strzelał. Tam jest chyba tarcza. Za czerwone, a tutaj butelki stoją. Mądre to nie było. Jeszcze tak pokażę. Tam pokazywałem, jest identycznie tak samo wszystko. No i jako ostatni z dzisiejszej wyprawy budynek stabilizacji. To jest właśnie ten budynek, co z górnego piętra przechodzę tunelem. To na, jedna, nie jednym filmie pokazywałem. Także, tak jak prędzej mówiłem, niedługo będą, niedługo będą, niedługo będzie materiał yy, z tuneli. Nagram ponowny, bo tam jeszcze chyba coś dojdzie. Co nie pokazywałem tego nigdy na filmach, bo raz tam zostałem wyproszony z Exploseum, ludzie wyszli, ale to o tym opowiadałem. Tunel się nazywa, został nazwany Łamacz kręgosłupów. Także co? Na dzisiaj to wszystko z ośnieżonego Dagu. Jak materiał się podobał, to wiadomo, łapka, komentarz i do następnego. Trzymajcie się. Pozdrawiam.